W tym odcinku poznamy pół klasy. No, zaczynamy od Łukasza Wiśniewskiego.
Siema, jestem Wiśnia, lubię stać yy, murzyńskie pały i ruchać orkę w dziurach.
Tak, było bardzo dobra odpowiedź. A czy przedstawił swoje najlepsze...
A tak, jeszcze.
Czy jeszcze chciałbym odpowiedzieć coś?
Jeszcze chciałem dopowiedzieć, to ja Łukasz, nie? Chciałem powiedzieć, że rucham stare baby w pomarszczone pizdy.
E, tak, o tym wiemy, bo widzieliśmy. Dobra, teraz Kamil chce coś powiedzieć.
Ale jeszcze chciałem coś dodać.
E, ale już potem, chwila.
Y, Jestem Kamil Kaczmarek i moje motto, moje motto brzmi: na starej piczy młody chuj się ćwiczy.
Moje... To stary pizdy.
Tak, to przysłowie znamy od pra, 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 pra babci, tak. Każdy już o tym dobrze wie. Tak, idziemy dalej do pedałów. No, mamy obsrańca i, i A D H D. No, jedziemy. Mateusz, Ma, Mateusz, czy chciałbyś coś powiedzieć?
Jesteśmy na...
Powiedz coś o sobie, powiedz coś o sobie. Ale coś o sobie powiedz. Powiedz coś o sobie. E... Aha, bardzo dużo. A Janek obsraniec, co się powiedział? Dlaczego się obstra wszystkiego, co?
Bo lubię zmieniać majtki.
<laughs> Dobre, dobre. No, ale Mateusz nic nie powiedział jeszcze o sobie. <laughs> Tak, tak, on jest bardzo dawnowaty, ale dobrze. <laughs> Wróćmy do Łukasza, bo on coś tam mówił wcześniej, ale się nie nagrało, no. Słucham.
Kocham Weronikę, ale nikomu nie mówcie.
O, to wyznania mamy miłosne. Co tu się dzieje? A co z Olką?
Jebać się starą kurwę.
A, aha, to takie sprawy mają teraz. Nie, no to to nieładnie. A ty, Rudy, co sądzisz o tej sytuacji między Wiśnią a dwoma osobami, którym wymienił teraz?
A jeszcze jest Wiola.
Fatalnie.
A, i trzema osobami, no tak.
Fatalnie.
Ja też tak myślę normalnie, jak on to robi, że nic nie robi normalnie, ty.
Trzy facety się zebrały.
Wiśni motto to jest wsadzić palce trzy i lizać cuty jak...
Nie, moje, moje motto brzmi: ruchaj stare baby w pomarszczone pizdy, jak, pizdy, jak wcześniej kurwa zabrzmiało. Jeśli ktoś mnie kurwa poprawi, to mu kurwa zęby powybijam.
A tak, a masz jakieś motto do tego, jak ruchać, czy zacząć grę wstępna, czy coś takiego, pamiętasz coś?
Najlepiej zacząć od rowka. Wsadzasz języczek jej w rowka, najlepiej jak ma obsrane nachy, jakąś łyżwę albo znaczek Nike'a na majtkach. No, no i później ona jest bardzo zrelaksowana po tym, nie? Ruchasz ją, ruchasz, a ona to kurwa krzyczy swoje.
Ale czekaj, prze, przepraszam, że ci przerwę, ale yy, przed zaczęciem liżesz, czy po skończeniu już?
Rowa liżesz po tym, jak ktoś się wcześniej w niego spuści.
Aha, Rozumiem, rozumiem, bardzo interesujące, przyda mi się na pewno. Ale jeszcze Kamil chciał coś powiedzieć. Twoje, jaka jest twoja taktyka wstępna?
Podchodzę do kurwy, pytam się, czy rucha się trzęsą.
Ale chodzi ci o to, co mieszka e, tam, tam?
Gdzie tam, tam?
No tam, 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 gdzie tu było, tam wtedy, co w lewo, prawo, góra, dół tam było.
Yy,
Czy to, to o to chodzi?
tak.
Aha, <laughs> ale ty ją bierzesz tak od razu, tak? No to powiedz, mów dalej.
Tak.
Nie przerywaj.
To jest bardzo smutne.
Ale nie płacz, powiedz.
To jest bardzo smutne. Nie mogę rozmawiać.
Ale, ale ty tak jak Jaga bierzesz się od razu do partneru? Czy najpierw coś tam mówisz, czy tam coś tam robisz?
Mówię, że kiedyś dorośnie taką samą jak Jaga i ją
Mhm. Ale czy ona... E,
Panowie, kurwa zalewa nas, musimy kończyć. Panowie, dalszy ciąg nastąpi w następnym odcinku.
na pewno odcinku opowiemy o...
Gwiazdę, gwiazdę królowej popu.
i I i Paulinie fotek w Elblągu.
I Dominiku Parolu, ciekawe co tam wydarzy się.
Tak, bo Dominik jest teraz w separacji z y, Pauliną, ale... Y,
Ale ostatnio, jak wracali w niedzielę, to on wyszedł z pokoju i nie wiadomo gdzie poszedł, a tam akurat ona była sama, co tam się działo?
ja wam powiem to w następnym odcinku, jeśli jeszcze kurwa będę żył, bo mnie tu kurwa już owce zalało. Kurwa, stodoła mi kurwa pływa, więc wiecie panowie, jeszcze się spotkamy w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Dobrze, Rychu rządzi.